Dobrze, teraz tak, następną osobę wpuszczamy. Pani, nie, państwo osobno, pojedynczo wpuszczamy. Dobrze, pani wejdzie teraz, tak? Proszę uprzejmie.
Słuchajcie, no można zrobić to sprawę.
No właśnie już puszczamy, tak.
Na ten sposób to...
Zmieszczą się tam pana wszyscy? Ile tam pana osób stoi?
W momencie, kiedy się okaże, że niestety nie można wejść więcej, no to trudno, no część zostanie.
Dobrze. Michał, to weź, chyba ktoś musi z nas wyjść, teraz wrzucić, osoby z listy mają jeszcze wejść. Teraz pan już może wejść, proszę bardzo.
Tak właśnie, proszę Państwa, policja słucha nie wiadomo kogo.
Myślę, że nie.
Sebastian? Państwo jesteście, tak, proszę bardzo, pan puści tą panią, jak się pani nazywa?
Weź, weź. Znaczy, panowie, umówmy się.
Dziękuję, pan Janusz i Pomirscy, państwo Pomirscy, dziękuję.